Nie? Nie chce mi się kochać. Mistyka przeżyciowa jest o tyle ważna w rozpalaniu naszego serca, że pokazuje nam, jak wielu, wielu, wielu świętych i mistyków rozpalało swoje serca, wracając do tej miłości, która jest korzeniem i fundamentem ich szczęścia. Nie? Chciałbym, żebyście teraz posłuchali słów, które mówi Jezus, tak jakby mówił bezpośrednio do was. Wracamy do korzenia, wracamy do fundamentu, wracamy do zaufania Bogu w Jego miłość do mnie, pomimo tych wszystkich myśli, które wynikają z moich zranień, z moich ran, w których bardzo często lubi szaleć szatan, żeby wykrzywiać i zniekształcać nam miłość Boga do nas. Czasami wydarzenia zewnętrzne, okoliczności trudne w naszym życiu szatan będzie wykorzystywał, żeby nam udowadniać,